Witam was w Cyberpunk, w grze o przyszłości, w antyutopii, gdzie korporacje przejmują władzę nad zwykłymi ludźmi. Ogólnie o co chodzi w Cyberpunku? W Cyberpunku chodzi o wiele rzeczy, albo o przejście fabuły, co już zrobiłem niejednokrotnie, albo o zostanie legendą tego miasta. Jak zostać legendą, się zapytacie. W statystykach ukrywa się taka statystyka jak reputacja. Potrzebujemy tego, żeby zostać legendą, żeby też od- poodblokowywać nowe, fajne rzeczy, które będą nam mogli sprzedawać. A jak ją wbijać, się zapytacie? Poprzez ludobójstwa, jak inaczej. W sumie to wiecie, można tę grę określić tym, że ja rozwalam gangusów i w zasadzie to odwalam całą robotę za policję, która w Night City jest cudowna. Nie mówiąc o systemie zdrowia. Po co komu system zdrowia, kiedy ma się inhalatory? Ziomek się nie wyrenderował. To nie wygląda dobrze. Martwa kobieta. Ale miała kasę przy sobie, to nieważne. Trzeba tu się zakraść, popatrzeć. Odblokowałem sobie taką fajną umiejętność, że mogę rzucać nożem. Nie trafiłem. Mam pomysł, mam plan. Nie trafiłem. Daj mi moment, ja poczekam. Znowu nie trafiłem, poczekaj. No. Za pierwszym razem. O. Chcę zobaczyć, co tam jest. Kamera z pierwszej osoby mi w tym nie pomaga. Na szczęście jest tryb fotograficzny. Hmm, tam jest jakaś... coś. Wyglądam jak Spider-Man. Co mi się stało, halo? Wi, wszystko w porządku? Proszę pani! Co pani robi w śmietniku? Zmieniłem kanał? Halo? O nie! Zostaw mieszkańca! Czekaj. Poczekaj, poczekaj. Ej, wyrażaj się! Ja poczekam, mam czas. Kurwa. <laughs> Kurwa! Teraz. Poczekaj. Rozmawiajmy jak cywilizowani ludzie. To mogło mieć coś wspólnego z moim wszczepem, jaki posiadam, ale to, to nie musi być to. Ty, ale motorek to miał fajny. Nie mam pojęcia, jak się jeździ motorem. Jezus Maria! Czekajcie, ja wykręcę i będzie pięknie. Jadę! Uwaga! Uwaga, jadę! Dzień dobry, wyglądacie, jakbyście chcieli się bić. Czy ja posiadam jakąś nową, lepszą broń? Nie posiadam lepszej broni. Ale posiadam karabin szturmowy. To też może być całkiem niezłą bronią, jakby nie patrzeć.
O nie, a to strzela taką dziwną serią. Weź. Ja wolę mieć władzę nad każdą kulą. Zaraz, czekaj. Ja ci mogę mieć pomysł. No chodź tu! Fuck. O, widzicie? Reputacja wskoczyła. Te! Ręce do góry. Powinieneś był wiedzieć, co cię czeka, jak zacząłem do ciebie mierzyć. Czuję się, jakbym walczył z zombiakami. One też nie mają mózgu. Pff, kogoś potrąciłem, sorry. Stój!
Ratuj się, kto może!
Dokładnie tak! To ja mam władzę nad tym miastem. Uważaj sobie. Masz szczęście, że moje auto jest lepsze. Jak oni jeżdżą w tym Night City. Halo? Policja! Uciekać! Znaleźli mnie! Tak to właśnie się żyje w tym Night City. Jest tu coś, co mogę zrobić? Uuu. Cyberpsychoza! To, co edgerunnerzy kochają najbardziej. Regina Jones!
Hej, V, sprawdzisz coś dla mnie? Na trupie nie da się tego sprawdzić, więc zostaw go przy życiu.
Spokojnie, Regina. Jestem ekspertem w zostawianiu ludzi przy życiu. O, z...
Ja pierdolę.
Rel. Alek Johnson. Alek, pogadajmy jak facet z facetem.
T T T, Milusiński, gdzie cię niesie? No nie tak!
De, co, co to wybuchło, halo? Ja już miałem takie przeczucie, że jestem mocniejszy, nie? Że nic mi się nie stanie. To cyberpsychol! Hehe, zleciał. Ucieknij jeszcze bardziej. Ziomek! Chill. Aha, odwróciłem twą uwagę. No cześć. Sorry. Mam nadzieję, że śmietnik jest wygodny.
Ktoś tu jest? Halo?
Nie ma mnie! Sorry. Chyba ją udusiłem, ale nie wiem.
Załatwione jak trzeba. Jacob przesyła serdeczne podziękowania. Mówi, że od teraz będzie pilnował swojego wszczepu jak oka w głowie.
Regina, przez moment naprawdę się starałem, żeby zrobić to po cichu, żebyś mnie pochwaliła. Ale za ten kurwa suchar to ja idę tam ich wszystkich roz... Ty, a wy co? To policja jest! Co wy? Nie, zaraz. To jest Tiger Claws. Tam z tyłu jest policja. Kuźwa mać! Się wpakowałem teraz. Wszystko przez Reginę. Fuck you. O, fuck, zabiłem funkcjonariusza. Żartowałem, nie chciałem, przepraszam. Włamuj się do tego auto. Sorry, <laughs> nie chciałem. Potrąciłem trauma team, no teraz to jestem w dupie. Ej, co atakujecie funkcjonariusza policji? On tylko wykonuje swoją pracę, nieważne jak bardzo się dał korporacjom.
Co się kurwa zrobiło? Osobie?
Halo, proszę pana, wszystko w porządku!
Człowieku, nie mam czasu, spadaj. Wcale nie chcę cię znaleźć.
Spokojnie, panie oficerze. Nie ma pan się absolutnie o nic, o nic nie musi się pan martwić. Miłego pobytu w Night City.
Znaleźć.
Biorę twoje, twoje auto. Policja! N C P D!
Zedrę z ciebie skórę, pojebie.
Co ty ze mnie zrobisz? Wy naprawdę macie broń. Nie trafiłem. Ja potrafię jeździć, przysięgam. Aha, ten się będzie bić. Założę się, że tylko go popchnę i on już będzie ten martwy. Taki właśnie jesteś korp. Zabraliście na to miasto. A sami jesteście beznadziejni. No dalej, zaatakuj mnie.
全域で自由に利用可能。バッドランズにも設置されています。
Możliwe, że się trochę zesrałem. Aha, ja miałem zgarnąć... O, furgonetkę. Nie robiąc hałasu i nie uszkadzając jej.
Prawie wyszło. Żadna barykada mnie nie powstrzyma.
Mamy furgonetkę. Doskonała robota, V. Podręcznikowo wykonana.
Podręcznikowo wykonana. Dobrze, Regina, że nie było cię na akcji.